Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejny odcinek Nyskiej Kroniki Filmowej. Dziś powiemy o obchodach Dnia Strażaka oraz kiedy nastąpi otwarcie kąpieliska Frajda. Będzie także o kolejnych inwestycjach lokalnych firm. W kolportażu jest już nowy numer gazety Tak. W numerze między innymi artykuł o planach na nową dzielnicę Nysa Północ. Jest także zapowiedź Nocy Muzeów, zaproszenie na Festiwal Pierogów na Akwamarinie, czy też wykaz gminnych gruntów na sprzedaż. Ponadto artykuł o przewróconym na rzece pontonie i o jubileuszowym dziesiątym biegu nyskim. Gazeta wydawana jest w nakładzie dwunastu tysięcy egzemplarzy. Dostępna jest także na stronie a r n kropka nysa kropka p l oraz na platformie I S U. Przed nami kolejna Noc Muzeów. Na początek czeka nas koncert w wykonaniu uczniów i nauczycieli Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Witolda Lutosławskiego w Nysie. To już stały i bardzo lubiany przez odwiedzających punkt tego wydarzenia. O godzinie osiemnastej trzydzieści rozpocznie się część oficjalna i otwarcie największej wystawy Świat Biskupów Wrocławskich, Książąt Nyskich, skupiającej cenne eksponaty z kilku instytucji i kościołów, w tym ze skarbca Nyskiej Bazyliki. To także okazja do zgłębienia wiedzy o historii naszego miasta. Kompozycja doskonale wpisuje się w obchody osiemsetlecia Nysy. Dla osób wybierających się z dziećmi polecamy malowanie po ścianie, czyli warsztaty plastyczne pod okiem opiekunów. Nie zabraknie także oczywiście nocnej kawiarenki. Zwiedzanie potrwa do godziny dwudziestej trzeciej. dwudziestego trzeciego czerwca rusza kąpielisko miejskie Frajda. Obecnie trwają intensywne prace przygotowujące obiekt do sezonu. Agencja Rozwoju Nysy szykuje na zbliżający się sezon sporo nowych atrakcji. Przez całe wakacje czas będą umilać nam animatorzy. Będą gry, zabawy i konkurencje sportowe. A do tego muzyka na żywo.
Mam nadzieję, że końcówka czerwca, lipiec i sierpień to będą dni wypełnione słońcem, na którym dzieciaki będą mogły wspaniale spędzać czas na naszym kąpielisku. Nie na darmo nazwa Frajda. Przy tej nazwie oczywiście mnóstwo zabawy, współpracy z animatorami, koncerty, a także pokazy ratownictwa wodnego, między innymi też będzie nauka pływania.
W ciągu najbliższych tygodni poznamy więcej szczegółów dotyczących planowanych wydarzeń, ale już teraz wiadomo, że zapowiada się bardzo ciekawy sezon pełen nowości.
Będzie również dostępna mała gastronomia. Ale chciałbym też zachęcić do tego, żeby na naszej Frajdzie organizować na przykład eventy pracownicze bądź jakieś imprezy okolicznościowe. Ostatnio mieliśmy kilka takich imprez i uczestnicy bardzo sobie chwalą to miejsce pod kątem organizacji i bezpieczeństwa.
Zarządca obiektu, jak co roku, spodziewa się również wielu gości z Czech.
szesnastego maja odbyły się powiatowe obchody Dnia Strażaka. Była to okazja do wręczenia strażakom odznaczeń i nominacji na wyższe stopnie, a także podziękowań za codzienną trudną i odpowiedzialną pracę na rzecz lokalnej społeczności. Uroczystość odbyła się na placu wewnętrznym Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Nysie. Razem ze strażakami świętowali między innymi poseł na Sejm R P Katarzyna Czochara, władze samorządowe oraz przedstawiciele wszystkich instytucji na co dzień współpracujących ze strażakami. Gminę Nysa reprezentowali burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz oraz sekretarz miasta Piotr Bobak. Bardzo ważnym punktem uroczystości było wręczenie odznaczeń, awansów i wyróżnień. Nagrody za wzorową służbę dla najlepszych strażaków wręczyli Andrzej Kruczkiewicz, starosta nyski, oraz Bogdan Wyczałkowski, przewodniczący Rady Powiatu w Nysie. Jednym z wyjątkowych momentów obchodów było przekazanie nowego lekkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego Range Rover. N E C Nysa informuje, że została obniżona cena węgla będącego w dyspozycji naszej gminy, sprowadzonego w ramach preferencyjnego zakupu. Mieszkańcy uprawnieni do dodatku węglowego, którzy chcą dokonać zakupu węgla od miasta, muszą złożyć wniosek o zakup węgla w ramach końcowej sprzedaży. Wnioski przyjmowane są w Ośrodku Pomocy Społecznej w Nysie. Nowa cena węgla bez względu na rodzaj wynosi tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt złotych brutto za tonę bez kosztów transportu. Przypominamy, że sprzedaż węgla będzie trwała do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Spółka N E C zaprasza w godzinach od ósmej do czternastej. drugiego czerwca nastąpi otwarcie salonu firmowego producenta okien All Windows. Salon mieści się przy ulicy Asnyka obok Bricomarché. Stale rozwijająca się firma z Nysy produkuje także drzwi, rolety czy też bramy, stosując najnowocześniejsze technologie. All Windows jest największym pracodawcą w regionie i wciąż poszukuje nowych pracowników, a w realizacji jest budowa kolejnego zakładu, tym razem w Odmuchowie. Aktualne oferty pracy w firmie znajdziemy między innymi na targach pracy i edukacji Partner. Na to wydarzenie Powiatowy Urząd Pracy w Nysie zaprasza również drugiego czerwca. Zakład Bioagra inwestuje w udoskonalenie procesów technologicznych. Efektem tych działań będzie redukcja o połowę emisji pary wodnej z instalacji suszenia materiałów paszowych. Zmniejszy się dzięki temu natężenie zapachu, a także zużycie wody i energii potrzebnych do produkcji. Spółka od kilku lat wdraża różnorodne rozwiązania, których celem jest dalsze zmniejszanie wpływu zakładu na środowisko naturalne i otoczenie firmy. Szereg usprawnień dotyczy wielu elementów instalacji produkcyjnej i będzie prowadzony wraz z amerykańską firmą Kacen, która jest dostawcą innowacyjnych rozwiązań technologicznych do zakładów zajmujących się produkcją etanolu.
Pomoże to spółce nadążać za konkurencją ze strony zagranicznych koncernów i pozostać liderem w regionie w zakresie realizacji postulatów gospodarki zeroemisyjnej. Dzięki energii odzyskanej z pary wodnej zakład ograniczy zużycie gazu ziemnego o dziesięć procent. Redukcja zużycia tego paliwa kopalnego to krok w kierunku uniezależnienia działalności przemysłowej od gazu jako źródła energii, jak również ograniczenie emisji C O dwa. Wdrożenie polega między innymi na zawróceniu energii z końca procesu technologicznego do jednego z początkowych etapów produkcji. Energia odebrana gorącej parze wodnej, powstającej przy suszeniu tak zwanego materiału paszowego, zostanie wykorzystana między innymi do podgrzewania zacieru. Z P E uruchomiło również działający od kilku lat system redukcji zapachu powstającego w procesie fermentacji. Spółka wydała dotąd kilkadziesiąt milionów złotych na redukcję zapachu i natężenia dźwięku. Marszałek województwa zaprasza do wzięcia udziału w badaniu ankietowym dotyczącym mobilności mieszkańców Opolszczyzny. Celem badania jest poznanie codziennych nawyków związanych z poruszaniem się po regionie i poza jego granicami. Badanie dotyczy między innymi wykorzystywanych środków transportu, ich oceny oraz lokalizacji i dostępności celów podróży, w tym transportem publicznym. Dzięki uzyskanym informacjom możliwe będzie skuteczniejsze i bardziej dostosowane do potrzeb mieszkańców kształtowanie polityki transportowej. W badaniu mogą wziąć udział osoby, które ukończyły piętnasty rok życia. Wypełnienie anonimowej ankiety zajmie nam kilka minut. Zachęcamy do udziału w badaniu opinii. Na placu Jana Pawła drugiego stanęła wystawa przygotowana przez Archiwum Państwowe w Opolu, przypominająca o osiemsetleciu Nysy. Dziesięć plansz prezentuje nyskie zabytki i zabiera w sentymentalną podróż po zakątkach miasta, które zostały utrwalone na zdjęciach wykonanych przez Gretę Hoffman w latach czterdziestych ubiegłego wieku. Wystawa była prezentowana w lutym w Opolu, teraz przez kilka tygodni będzie dostępna w naszym mieście. Gmina przygotowuje się także do wystawy Nysek przypominającej o historii zakładu F S D.